Which is the best, the new Tesla Model Y or the new BYD Sealion?
Który samochód jest lepszy? Nowa Tesla Model Y czy nowy BYD Sealion?
To compare them, I'm going to show you round their exteriors.
Aby je porównać, pokażę wam ich wygląd zewnętrzny.
Actually, yes, the sheep don't like it either.
Owce tego nie lubią.
Check out their interiors.
Zobaczę ich wnętrza.
Genius!
Genialne.
Compare their technology.
Porównam ich technologię i poddam je serii testów.
Put them through a series of tests. This is like car Twister or something.
To jak samochodowa wersja gry Twister.
And of course, I'm going to drag race them.
I zrobimy wyścig.
Ooh, close up the line.
Wyrównany start.
So which will come out on top?
Który wygra?
America or China?
Ameryka czy Chiny?
I'm Matt Watson, you're watching CarWow.
Nazywam się Matt Watson, a to jest carwow.
This video is going to be tariff.
Ten film będzie cudowny.
You might think that buying Chinese means buying cheap.
Można by pomyśleć, że kupowanie chińskich produktów oznacza kupowanie tanich produktów, ale czy tak jest?
But is it really the case? You see, the Tesla Model Y starts from £45,000, whereas the BYD Sealion starts from £47,000 as well.
Tesla Model Y kosztuje od 45 tysięcy funtów, a BYD od 47.
The top version of the Model Y, if you got the line, £52,000 versus range-topping version of the BYD Sealion is 59,000.
Jeżeli chcecie Model Y w najwyższej wersji, to 52 tysiące funtów, BYD 59. Więc BYD jest droższe.
So the BYD is slightly more expensive, but which one looks?
Ale który z samochodów wygląda bardziej ekskluzywnie? Zazwyczaj, gdy producent modernizuje samochód, zmienia tylko światła i zderzaki, czyli elementy z plastiku.
Now, normally when a manufacturer facelifts the car, they'll just the lights and the bumpers, just the plasticky bits. They don't tend to touch the metal bits, but Tesla has.
Nie zmieniają metalowych elementów, ale Tesla przeprojektowała maskę.
It's redesigned the bonnet, it's redesigned the wings in order to be able to fit this Cybertruck-inspired light bar across the front.
Przeprojektowano błotniki, aby zmienić pasek świetlny inspirowany Cybertruckiem.
That's actually daytime running lights.
To są światła do jazdy dziennej, a reflektory są tu pod spodem.
The real headlights are underneath here. Of course, the whole lower bumper is all new as well.
Cały dolny zderzak też jest nowy.
Wait a minute, what's that?
Ale co to jest?
Looks like it's attracting Maybe this design isn't good for insects.
Wygląda, jakby to był jakiś owad. Czyli to nie jest dobre dla owadów.
Let's just open the bonnet and see what insect it is.
Otwórzmy maskę i zobaczmy, co to za owad.
Oh look, it's a big old bumblebee.
Duży trzmiel.
Kind of moving a bit, or maybe it's just the wind. Oh, it is, it's just little feet are just twitching.
Trochę się rusza.
Killed by Tesla.
Jego nóżki drgają. Zabite przez Teslę.
Another reason for people to hate Tesla right now.
Kolejny powód, dla którego ludzie nienawidzą Tesli.
The underside, main change, new alloy wheels.
Główna zmiana to felgi.
These are the 20-inch optional ones you can get on the long range, but they start at 19.
To opcjonalne dwudziestki.
The rest of the body at the side is the same, so it still looks like an inflated Model 3, but once again, at the back, Tesla's made some major changes.
Rozmiary są od 19. A reszta jest bez zmian. Nadal wygląda jak nadmuchany Model 3. Ale z tyłu Tesla ponownie wprowadziła kilka zmian.
New boot with the new kind of spoilery bit here.
Nowy tył z nowym spoilerem.
I like this design, we've got the Tesla logo there, and at night, this actually just beams some light down to illuminate it.
Podoba mi się ten projekt, w którym znajduje się logo Tesli, a nocą świeci się, oświetlając otoczenie.
Looks really cool. Also, the lower bumper and diffuser, that's all new as well.
Wygląda fajnie. Dolny zderzak, dyfuzor nowe.
And they've moved the number plate from there to there.
Przeniesiono też tablicę.
A bit like Porsche did, they went from the 991 generation 911 to the 992, and I don't actually, yes, the sheep don't like it either.
Porsche zrobiło to samo, z 911. O, i owce tego nie lubią.
I don't like the lower number plate, it just doesn't look so good.
Też mi się to nie podoba. Nie wygląda to dobrze.
Overall though, the rest of the redesign, it works really well.
Ogólnie jednak jest lepiej. A co z nowym BYD?
But what about the all-new BYD? This car has a real kind of face to it, doesn't it?
Ten samochód ma naprawdę charakterystyczną twarz.
It's like some kind of anime character, all like angry and stuff.
Wygląda jak postać z anime. Gniewna i groźna.
There's loads of vents going on to make it look sporty and aggressive, and the light design is similar to that on Ferrari SF90.
Ma mnóstwo wlotów. Nadają mu sportowy, agresywny wygląd. A światła podobne do Ferrari SF90.
Now, BYD took the approach that Tesla used to take with the Model Y, basically taking their saloon car, in this case the Seal, and inflating it this, the Sealion.
BYD ma podejście, które kiedyś miało Tesla. Właściwie wzięli swój sedan, model Seal, i go powiększyli.
You do have these kind of weird shaped wheel arches with a bit too much space here and here underneath the cladding ground.
I tak powstał Sealion. Ma dziwnie ukształtowane nadkola. Duża przestrzeń tu.
Reminds me of the Wheel arches on a Toyota Yaris Cross.
I to przypomina mi Toyota Yaris Cross.
Wheel sizes, well, these are 20s, but like the Tesla, the starting size is 19 inches.
Te koła mają 20 cali, tak jak Tesla, ale podstawowy rozmiar to 19.
Moving down the sides, we've got some creases and bits and pieces.
Mamy tu kilka zagięć, całkiem atrakcyjny wygląd z tyłu.
And then at the back, it's quite an attractive rear end. Full-length light bar here, little boot lip spoiler, bit too much plastic going on down here, but it's a reasonable Overall, the Sealion looks sleeker than the Model Y, especially from the side, mainly because Tesla hasn't
Długa listwa świetlna, mały spoiler na krawędzi bagażnika, trochę za dużo plastiku, ale ogólnie wygląda spoko. Ogólnie BYD wygląda bardziej elegancko, zwłaszcza z boku. Głównie dlatego, że Tesla nie zmieniła jajowatego kształtu modelu Y.
the silhouette. But there's something else I wish Tesla could also.
Ale jest jeszcze coś, co Tesla powinna poprawić. Nie wiem, czy to ja jestem jakimś idiotą, pewnie tak, ale nie pasują mi te klamki.
I don't know if it's just me or I'm some kind of idiot. Probably isn't, but I just don't get on with these door handles. I'm never sure how to like open them.
Nigdy nie wiem, jak je otworzyć.
And sometimes as well, they like if you've opened it like this, unless you shut it like that, they tend to like bounce open again.
A czasami nawet je zamknąć. Jeżeli otworzysz je w ten sposób, to nie zamkniesz ich tak. Mają tendencję do ponownego otwierania się.
Look, maybe I'm just doing it all wrong.
Ale może robię to źle.
You shouldn't have to do it two-handed. Like, isn't there a better way of doing it?
No ale nie powinno się to robić dwiema rękoma. Jest jakiś lepszy sposób?
A few moments later.
I've just looked online and found how you're supposed to do it.
Sprawdziłem w internecie.
So do this.
Dowiedziałem, jak się to robi. Trzeba robić tak.
But that's like two steps.
Ale to są dwa kroki.
Why can't I just go there for the handle and pull it wide? I have to go there, there.
Czemu po prostu nie mogę pociągnąć klamki?
Then it begs the question of why have that bit then?
To nasuwa pytanie, po co w ogóle jest ta część?
Why is that just like...
Żeby mnie zmylić?
Now, I was a bit worried these were going to be like Mercedes door handles.
Trochę mnie to martwi.
I just don't get on with them at all.
Bo to mogą być klamki jak w Mercedesie.
They look weird, complicated, they look so horrible to use as well.
Nie da się do nich przyzwyczaić.
But with these, you just press that, they pop out and just act like a nice, easy to use door handle.
Dziwne w obsłudze. A tutaj wystarczy kliknąć i już. Łatwe w użyciu.
Much better.
O wiele lepiej.
None of that nonsense like with the Tesla.
Nie ma wszystkich tych bzdur jak Tesli.
Also, finally, that's heavy.
Swoją drogą, mega ciężkie.
Look. Let's try the Tesla. That's not as satisfying.
W Tesli to nie jest takie satysfakcjonujące.
And there's quite a few cars that have these ramps windows.
Miałem kilka samochodów bez ramek i muszę wam powiedzieć, że kiedy one zamarzną, to masz problem.
Look at the open door. I can tell you that when it's icy, cars are frozen up, you can't get in because the ice doesn't let the window drop.
Nie wejdziesz, bo lód nie pozwala opuścić szyby.
Looks cool.
Wygląda to fajnie, ale to nie jest dobre.
But how will these SUVs compare in a quarter-mile track race?
Ale jak te SUV-y wypadną w wyścigu na ćwierć mili?
The BYD has dual motors, all-wheel drive, 530 horsepower, 690 Nm of torque, and weighs just over 2.4 tons.
BYD ma dwa silniki, napęd na cztery koła, 530 koni, 690 Nm, waży nieco ponad 2,4 tony.
The Tesla also has dual motors and all-wheel drive.
Tesla również ma dwa silniki, napęd na wszystkie koła, 507 koni, 494 Nm, waży nieco poniżej 2 ton.
It produces 507 horsepower, 494 Nm of torque, and weighs in at just under 2 tons. Oh, close off the line.
Wyrównany start.
Oh, this eased ahead and then the Tesla just gapped it.
Wysunął się do przodu, ale Tesla go wyprzedziła.
Oh. So then what exactly happened?
Co dokładnie się stało?
Well, the Tesla won.
Tesla wygrała, pokonała ćwierć mili w 12,4 sekundy.
It completed the standing quarter mile in 12.4 seconds. The BYD took 12.8 seconds.
BYD potrzebował 12,8. Ale czasy przyspieszenia tych samochodów od 0 do 60 mil na godzinę były bardzo zbliżone.
However, these cars 0 to 60 mile an hour times were actually incredibly close. Tesla accelerated from 0 to 60 in 4.33 seconds, while the BYD took 4.35 seconds.
Tesla 4,33. BYD 4,35. Więc tylko przy wyższych prędkościach Tesla ma przewagę.
So it's only at higher speeds where the Tesla ekes out its advantage.
Mając to na uwadze, jak wypadną oba samochody w wyścigu na pół mili, ruszamy do około 50 km na godzinę.
And with this in mind, how will the two cars compare in a rolling race over a half mile? Let's get up to 30. 3, 2, 1, go.
Pickup on this is really good.
Dobre przyspieszenie. Na początku, a potem...
Initial pickup is, and then, I mean, look at that.
Sami widzicie.
The Tesla is
Tesla zostawia ten samochód w tyle.
So that's a clean sweep for the Tesla.
Czyste zwycięstwo w Tesli.
But is the dual motor long-range car the best all-round Model Y you can buy?
Ale czy samochód z podwójnym silnikiem i dużym zasięgiem jest najlepszym modelem Y, który można kupić?
If you want to know what I think is the best version of the Tesla Model Y, I've actually configured it for the CarWow.
Skonfigurowałem ten samochód, możesz skorzystać z carwow przez kod QR, no i w ten sposób sprawdzisz.
If you want to check out what it is, click on the pop-out banner appearing in the top right-hand corner of the screen and scan the QR code on the screen now using your mobile phone. But let's put performance to one side for a moment.
Ale odłóżmy na chwilę kwestię osiągów. Czy chiński samochód może wyrównać szanse, jeżeli porównam ich kabinę?
Can the Chinese car hold up if I compare cabins? The interior is really nice.
Wnętrze jest ładne.
There's quite a lot going on, but it's not glossy.
Jest tu sporo elementów, ale nie są przesadzone.
Got this layered effect here with this panel.
Tutaj mamy taki efekt warstwowości, centralny panel, skóra ekologiczna na desce, efekt łukowatych linii na drzwiach.
You've got leather inside that. You've got wood here on the doors. It all feels quite expensive.
Wszystko wydaje się drogie.
The door handles are rather interesting.
Klamki są interesujące.
So they're quite high up. I'd rather they were down there, but you know how you normally open the door and you hear like a click?
Wysoko. Wolałbym, żeby były niżej, ale wiecie, tu jest fajnie, bezgłośnie.
These are pretty much silent. You hardly even the door. These seats are really and the leather on them is lovely.
Fotele są ładne i wygodne. Skóra, z której są wykonane, bardzo przyjemna.
You also get Isofix here in the front.
Z przodu system Isofix.
You can get a vegan interior if you want it.
Na życzenie można mieć wnętrze w wersji wegańskiej.
Steering wheel feels good, and yes, look at this.
Kierownica jest wygodna. I można ją ręcznie regulować.
You can adjust the steering wheel manually. You've got stalks for your windscreen wipers, lights and indicators and everything like that.
Są tu dźwignie wycieraczek, świateł, kierunkowskazów i wszystko inne.
You've got a digital driver's display which gives you a lot of information, including of course your speed right in front of you.
Kierowca ma przed sobą cyfrowy wyświetlacz, który pokazuje wiele informacji. Prędkość, ale jest też wyświetlacz head-up.
Quite a heads-up display as well, so you're speeding onto the road.
Prędkość jest też tu na drodze.
You've got a little gear lever nub in there, a bit like on a Porsche actually.
Jest tam mała dźwignia, trochę jak w Porsche, a także kilka skrótów do systemu wentylacji.
And you've got some shortcuts here for the ventilation system, so you can quickly turn it off and on.
Więc można go szybko włączyć, wyłączyć, włączyć nawiew na przednią szybę i tak dalej.
You've got a lift for the windscreen as well without having to go into the infotainment system there, because it's all controlled obviously on the main screen here.
Bez chodzenia w infotainment.
If you prefer to watch your content more YouTube short style than long form video, then you can go vertical.
Jeżeli wolisz oglądać treści jak TikToki albo shorty, to możesz obrócić ekran.
Storage is good as well. Big storage area here.
Jest tu duża przestrzeń do przechowywania.
About just over your hands, the hand test.
Widzisz? Test rąk.
Two cup holders there with sisters.
Dwa uchwyty na kubki. Nie wiem, do czego to jest.
Do. What's all that about? Ah! Genius!
Genialne.
Look at that! So if you've got a really big cup of coffee, I like that.
Jeżeli masz naprawdę dużą filiżankę kawy, jest też bezprzewodowe ładowanie.
There you got your wireless charging there, and I like the fact that you have got a 50-watt charging wireless, and it's cooled so it won't overheat your phone.
50-watowe bezprzewodowe ładowanie, chłodzone, więc telefon się nie przegrzeje.
There's more charging down here with your 12-volt socket and your USB-C.
Tu jest więcej miejsc do ładowania dzięki gniazdom i portom USB.
Oh yes, look at that beautiful large vanity mirror.
Zobacz, duże lusterko, piękne. Schowek jest duży, wyłożony filcem, dzięki czemu jest miękki.
The glove box is big and nicely felt, so it feels plush.
Zakładki w drzwiach są duże.
And the door bins are a big size, but down here, this is where things start to feel a little bit cheaper, but not going to be touching down there that often.
A tutaj na dole materiały sprawiają wrażenie nieco tańszych, ale wiadomo, że nie będziecie tam często sięgać.
But overall, I'm quite impressed with this car's cabin.
Ogólnie jestem pod wrażeniem. Jest ładnie. W ramach liftingu Tesla poprawiło również wnętrze nowego modelu Y.
As part of the facelift, Tesla has also redesigned the interior. So, how does it feel?
Wrażenia?
It's definitely better than before in terms of materials.
Zdecydowanie lepiej niż wcześniej, jeżeli chodzi o jakość.
So you've got this like Alcantara stuff where you've got this big ambient lighting.
Na przykład materiał przypominający Alcantarę. Duże podświetlenie ambientowe, wyraźna poprawa.
An improvement. Still, much of it is the same in terms of the minimalist design.
Jednak pod względem minimalistycznego designu niewiele się zmieniło, więc prawie wszystko trzeba robić za pomocą ekranu lub poleceń głosowych, a to irytujące.
So pretty much everything has to either be done through the screen or through voice commands. And it is Annoying. If I want to move the door mirrors, I've got to go in here, and then I've got to do, where is it, where is it, where is it?
Na przykład jeżeli chcę ustawić lusterka, muszę wejść tutaj, a potem muszę zrobić to. Gdzie to jest?
That, and then I've got to do that, and now I use this one here to move the door mirror.
Tu, potem muszę zrobić to. Teraz używam tego, aby ustawić lusterko.
Now I know the Tesla fanboys are going to Matt, you know, I set the car up and I set my profile and it knows what I want and it's always in the right position.
Wiem, że fani Tesli będą teraz się burzyć, ale Matt, wiesz, skonfigurowałem samochód, ustawiłem swój profil, więc samochód wie, czego chce i zawsze jest w odpowiedniej pozycji.
But sometimes when you're maneuvering, you need to just mess around with the door mirror, don't you?
Ale czasami trzeba się pobawić lusterkiem.
See the curb or something.
Pod krawężnik czy coś, a to jest uciążliwe.
And that is a faff. It's also a faff not being able to control the windscreen wipers through a stalk back there.
Tak jak to, że nie można sterować wycieraczkami za pomocą dźwigni.
At least they've given one stalk back compared to the Model S.
Przynajmniej w porównaniu z modelem S, gdzie przywrócono jedną dźwignię.
We have this for the indicator, but yeah, there's no drive select here. You have to do it on the screen by swiping up or down.
Ale nie ma tu wyboru trybu jazdy, trzeba to wszystko robić na ekranie.
Don't like that either. I'm having to rant now, aren't I, really?
To mi się nie podoba.
There's lots of it that isn't great.
Trochę narzekam, co? Jest wiele rzeczy, które nie są świetne.
In fact, I haven't got a digital driver's display, so I have to look across there, up there to see my speed.
I to, że nie mam wyświetlacza kierowcy, więc muszę patrzeć tu, żeby zobaczyć prędkość.
Where is it? Too many things going on on here. Oh, go away.
Za dużo się tu dzieje.
Ah! Be fine if there's a heads-up display.
No i czemu tu nie ma wyświetlacza head-up?
Why haven't we got a heads-up display? Storage is good in here though.
Schowek jest jednak dobry.
Lots under there.
Dużo miejsca.
I'm going to hand test. I like the fact that the cup holders are hidden until you need them, so they're not clever in the way they don't go deeper like on the BYD.
Kolejny test ręką. Uchwyty na kubki są uchwyte, to dobrze. Nie są tak sprytne jak te w BYD.
There is more storage under here as well, some big storage area.
Tu jest więcej miejsca do przechowywania, duża przestrzeń.
And you've got your wireless charging there. Unlike the BYD though, it's only 15 watts, not 50, and it's not cord.
Bezprzewodowe ładowanie, ale to 15 watów, a nie 50 jak w BYD.
And I've noticed my phone getting hot while charging on it.
No i mój telefon się nagrzewa.
I want to adjust the steering wheel.
Chcę wyregulować kierownicę.
Oh no, I forgot, I've got to go to the screen again.
No tak, zapomniałem. Trzeba to robić w ekranie.
Where is it?
Gdzie to jest?
Steering, drag this, there we go.
Kierownica, w górę, w dół.
Yeah. Okay, yeah, I know, once again, you do this before you drive off, but sometimes you just want to fine-tune things when you're driving, don't you?
No dobrze, wiem, znowu. Robi się to przed ruszeniem. Ale czasami to po prostu chcesz dopracować ustawienia w czasie jazdy, prawda?
The rest of the storage, sorry, I got sidetracked. Right, glove box.
Resztę schowków.
Oh no, yes, once again, got to go through the screen.
Schowek główny.
This really is turning into a rant.
A no tak, trzeba to zrobić w ekranie.
Screen, where's the glove box there? Glove box,
To jest jakiś schemat narzekania na ekran.
open. Why aren't you opening? Has it got some kind of remote lock on it?
Otwarty, czemu się nie otwiera? Jest jakiś zepsuty?
Is it broken?
Jakaś funkcja bezpieczeństwa?
Is it some security feature? This is a press car.
To samochód dla prasy, założę się, że ma funkcję bezpieczeństwa.
I bet there's a security feature. You hear something happening?
O, coś się dzieje.
Can you hear that?
Słyszysz?
Anyway, let's move on to the door releases.
Przejdźmy do zakładek w drzwiach.
They're big, lined in felt, and this is different and BYD.
Są duże, wyłożone filcem. To jest coś innego i lepszego niż w BYD.
So the soft touch feel extends all the way down here.
Miękka w dotyku powierzchnia rozciąga się aż do przełączników.
Just show you the door switches, so you don't BYD, you press a button and it's electrically operated, but there is a fail-safe mechanism to open the door in case the battery's out of power.
Nie ma tu uchwytu jak w BYD. Naciskasz i już. Otwierają się elektrycznie, ale jest też mechanizm awaryjny.
Look. Oh.
W razie jakby akumulator padł.
Just like in the BYD, you have a full-length glass roof.
Można też pociągnąć za uchwyt w tę stronę.
However, the one in the Tesla doesn't have a blind, which is a bit annoying.
Podobnie jak w BYD masz tu szklany dach.
Last thing to show you, you don't have ISOFIX on the passenger seat.
Ale nie ma rolety. Ostatnia rzecz.
Seats are generally quite nice and comfy, felt I prefer the ones in the BYD.
Brak mocowania Isofix na przednim fotelu pasażera. Ale fotele są ok, chociaż wolę te w BYD.
And then vanity mirror, very similar design to the actual car for it BYD, but it's not.
Lusterko spoko jak w BYD, ale nie tak duże. Wyrównana rywalizacja, ale na końcu filmu dowiemy się, który samochód ostatecznie zwycięży.
So far, this is a really close race, but we'll find out which car eventually. One area where Tesla usually leads the field is technology.
Jedną z dziedzin, w której Tesla zazwyczaj przoduje, jest technologia. Jak wypada zaktualizowany system infotainment?
So how does the updated revised infotainment system measure up?
Wyświetlacz jest świetny, kolory są jasne, grafika ostra, a reakcja szybka.
Well, the display itself is brilliant. The colours are bright, the graphics are sharp, and it responds quickly.
Nie ma jednak żadnych fizycznych przycisków.
However, there aren't any physical buttons at all, like in the old Model Y.
Podobnie jak w starym modelu Y utrudnia to regulację niektórych bardziej szczegółowych ustawień samochodu w czasie jazdy, takich jak temperatura wentylowanych foteli.
This makes it harder to adjust some of the car's specific settings when you're driving, such as the temperature of the new ventilated seats.
A to nie wszystko. Nadal nie ma Apple CarPlay ani Android Auto.
That's not all. You still don't get Apple CarPlay nor Android Auto. You have to use Tesla system.
Trzeba korzystać z systemu Tesli, a szkoda, bo są one dostępne w prawie każdym nowym samochodzie.
And this is a shame because they come on almost every new car.
Tesla próbowała to zrekompensować różnymi grami, apkami, ale one są bardziej gadżetami niż przydatnymi funkcjami.
Tesla's tried to make up for this with various games but these feel more like gimmicks than useful features. You might play around with them while you wait for your car to charge, but most of us will go on our phone and just
Większość po prostu sięga po telefon i przegląda media społecznościowe.
I'd happily give them all up if Tesla would just put up.
Zrezygnowałbym z tego wszystkiego, gdyby Tesla zamontowała wyświetlacz head-up.
Unfortunately, the BYD screen doesn't feel as slick as the Tesla.
Niestety BYD nie jest tak elegancki jak Tesla.
It isn't as sharp and it doesn't respond as quickly, but at least you get some physical buttons to access climate control settings while you're driving.
Ten ekran nie jest tak ostry, nie reaguje tak szybko, ale mamy tu przynajmniej kilka przycisków.
Yeah, I know the Tesla has voice but who really uses voice commands?
Więc to jest spoko. Wiem, że Tesla ma polecenie głosowe, ale kto z tego korzysta? Wszyscy korzystamy z Apple CarPlay i Android Auto.
Anyhow, what we all use is Apple CarPlay and Android Auto, and they come as standard on the BYD.
A to jest standard w BYD.
But the menus aren't as intuitive, so switching between your phone's app and your screen other features can be a little bit confusing.
Ale menu nie jest takie intuicyjne, więc przełączanie się między telefonami, apkami i tak dalej może być nieco mylące, ale nie wszystko jest takie złe.
However, it's not all bad. I like using the portrait screen to show satellite navigation directions.
Lubię używać ekranu pionowego do wyświetlania wskazówek nawigacji, bo można zobaczyć dużo więcej.
You can see a lot more of your route. Speaking of which, I've asked both cars to program my route from my location to Aberdeen.
A propos, poprosiłem oba samochody o zaprogramowanie trasy z mojej lokalizacji do Aberdeen.
Yes, I know this is
Wiem, że to jest coś, czego większość właścicieli samochodów elektrycznych nigdy nie zrobi, ale to interesujące.
but it's the 500-mile drive requires both cars to stop to recharge.
Tam podróż 500 mil wymagałaby zatrzymania się obu samochodów w celu naładowania.
So how do their The BYD calculates the route quickly and shows plenty of available chargers along the way.
BYD szybko oblicza trasę i pokazuje wiele dostępnych stacji, ale to użytkownik musi sam zdecydować, gdzie się zatrzymać.
However, you have to decide for yourself and how long to charge for. The Tesla, however, shows the quickest available charging points and calculates how long you need to spend charging at each, so you get an accurate arrival time.
Tesla natomiast pokazuje najszybsze dostępne punkty ładowania i dokładnie oblicza, ile czasu trzeba poświęcić na ładowanie w każdym z nich, dzięki czemu otrzymujemy dokładny czas przyjazdu.
It's brilliant, and all Tesla cars Clear winner Tesla then.
To genialne rozwiązanie i wszystkie samochody powinny to mieć. Elektryki.
Tesla's trump card has always been the fact that they have a supercharger network, and people who didn't own a Tesla couldn't use it in the past, but now you can.
Atutem Tesli zawsze była sieć szybkiego ładowania, z której nie mogli korzystać użytkownicy innych marek. Ale teraz to przeszłość.
They're open to everybody. However, there is still a benefit to owning a Tesla because you
Wszyscy mogą z tego korzystać, ale z Teslą masz tę zaletę, że można korzystać z tańszej energii.
Now let's find out which car is the best in the back.
Zobaczmy teraz, który samochód jest najlepszy, jeżeli chodzi o tylne siedzenia.
Quality for the front extends all the way to the back here.
Jakość z przodu rozciąga się aż do tyłu.
Once again, lined door pockets.
Ponownie wyściełane zakładki w drzwiach.
The seats are comfortable and you can actually really stretch out underneath the seat in front, plenty of leg room.
Siedzenia wygodne, można wygodnie rozprostować nogi pod siedzeniem. Dużo miejsca na kolana. Podoba mi się, że oparcia siedzeń można złożyć w stylu samolotowym.
I like the fact you get these airplane style folding seat backs. They just feel premium.
To dodaje im klasy.
And like with the old Model Y, you can alter the angle of the backrest there in the rear, like the old Model Y before.
W przeciwieństwie do starej Tesli można zmienić kąt oparcia tylnych siedzeń, więc jest wygodniej.
And there's a screen here, like with apps and stuff, and YouTube that users and passengers can watch.
Ekran. Można tu oglądać YouTube i tak dalej. Mamy tu porty USB-C.
And you've got some USB-C ports there as well. Oh, what's under here? Let's just do it quickly.
Co to?
That's your cup holder, and please let there be three loading.
Uchwyty na kubki. Oby była przestrzeń do załadunku.
Where's the bloody button?
Gdzie jest ten przycisk?
Ah, there.
Jest. Można tutaj przerzucić rzeczy.
This definitely feels more comfortable.
Tu jest wygodniej, tak się wydaje.
Just the shape of the seat, fine leather as well.
Kształt siedzeń, delikatna skóra, oparcie bardziej odchylone.
Oh, and the backrest is more inclined. So nice.
Bardzo mi się podoba.
Few complaints though, you can't quite stretch out as it's not as raised up as in the Tesla.
Mam kilka jednak zastrzeżeń, nie można się zbytnio wyprostować, bo fotele nie są tak podniesione jak w Tesli.
But knee room's still good, headroom's really good.
Ale miejsce na kolana jest ok, nad głową jest ok.
It's nice back here. But you don't have that cool little feel.
Z tyłu jest przyjemnie, ale nie ma tego fajnego małego ekranu.
In fact, this whole pod thing feels a bit cheap.
Cała ta konsola wygląda tanio.
Here. Oh, that's really cheap.
Co to jest?
That's a USB-C. So you do have heated seats.
Naprawdę to jest tanie. USB-C.
You have pockets on the seat back rather than folders, but they are quite practical.
Podgrzewane fotele, zamiast schowków są kieszenie w oparciach foteli, ale są spoko.
I use these smaller pockets there, space for mobile phones and stuff.
Once again, like in the front though, the doors, while big, scratchy plastic on them.
Podobnie jak z przodu, zakładki w drzwiach są duże, ale pokryte szorstkim plastikiem.
How about through loading? Do we have any?
Nie ma tu dziury do załadunku,
No, there's no through loading, but the armrest does have storage and hidden cup holders as well, so you just use a cup holder to use the armrest.
ale podłokietnik ma schowek i ukryte uchwyty na kubki. Dzięki temu nie musisz wkładać nadgarstka do uchwytu na kubek.
I think overall I prefer the back.
Ogólnie rzecz biorąc, wolę tylne siedzenia w tym samochodzie.
And it's a similar story if you need to carry three adults at the back, because the BYD has slightly more shoulder room and more space up there.
Podobnie jest, jeżeli trzeba przewieźć trzech dorosłych pasażerów z tyłu, bo BYD ma nieco więcej miejsca na ramiona i więcej przestrzeni na nogi.
If you're wondering what I think is the best version of the BYD set, I've actually configured one for this carwow.
Jeżeli zastanawiasz się, która wersja BYD jest moim zdaniem najlepsza, skonfigurowałem jeden z nich i możesz to sprawdzić używając carwow.
To find out which car it is and the savings, click on the pop-out banner appearing in the top right-hand corner of the screen or scan the QR code on screen now.
Link masz tutaj.
Next up, which of these cars has the boot?
Kolejne pytanie, który z tych samochodów ma największy bagażnik?
Well, Tesla claims the Model Y has 854 litres of boot space.
Tesla twierdzi, że Model Y ma 854 litry.
BYD claims the Sealion has just 520 litres.
BYD twierdzi, że Sealion ma 520. Czy producenci naprawdę mierzą bagażniki w ten sam sposób?
Are these manufacturers actually measuring their boots in the same way? Well, let's find out with a real-world practicality test.
Sprawdźmy to w praktycznym teście, w rzeczywistych warunkach.
Well, sort of. So let me prep them for you.
No tak jakby. Zobaczcie.
I'm going to remove the load cover from this.
Zdejmę dolną pokrywę.
It'll all make sense in a moment.
To wszystko zaraz stanie się jasne.
All right, it's quite easy to do. I wonder if it'll fit under the full floor.
Ciekawe, czy się zmieści pod podłogą?
Is it? Oh, will it? Will it fit? That's a win, but we want this out.
Zmieściło się.
We want to get maximum.
Ale wyjmiemy to, żeby mieć maksymalną pojemność.
Now let's prep the Tesla.
Przygotujmy Teslę.
Oh, it's down there, isn't it? Where is it? Where is it? Oh, no, it's there.
Gdzie to jest? A tu.
Okay, so take, ooh, foldy.
Przymocowane magnetycznie.
Oh, it's kind of attaches magnetically. I like that. Will it fit under here?
Podoba mi się.
That's a yes. Good.
Zmieściło się, dobrze.
I've got to take it all out.
Ale i tak muszę to wyjąć.
Now that they're empty, I'm ready to see how many full-size men I can fit So what I'm going to do is load the largest first.
Teraz, kiedy to jest puste, sprawdzę, ilu dorosłych mężczyzn zmieści się w każdym z tych bagażników. Najpierw największe rzeczy.
That's the best way to do things when you're packing a car.
Tak najlepiej robić, kiedy pakuje się samochód.
So, sorry about that, Tommy, you've got to get in.
Przepraszam, ale Tommy, wjeżdżasz tu.
I've done my back end, otherwise I'd get in. Actually, Keelan, I think we need you, mate.
Kilan, potrzebujemy twojej pomocy?
Get that gap. Sorry, Nick.
No i Nick.
<laughs> I love that position.
Podoba mi się ta pozycja.
Very evocative. Now,
Sugestywna.
do your best. I think we need another small one like Keelan.
Daj z siebie wszystko.
This could be.
Potrzebujemy jeszcze kogoś małego.
If we can shut this, this is going to be impressive.
To się może udać. Jeżeli to zamknę, to będzie imponujące.
Right. Watch your head.
Uwaga na głowę.
Watch your foot, Nick.
I na stopę.
We might do it. It's not bad, is it, that?
Nie jest źle.
How was that?
Jak było?
Okay, so I think we do the same strategy.
Niewygodnie. No dobra.
Actually, where? Oh, hello.
Ta sama zasada tutaj.
Bonus feature.
Dodatkowa funkcja.
Right. Do you know what we can do? There's no room for anyone else in there, was there?
Wiecie, co możemy zrobić? Nie ma tam miejsca dla nikogo innego, prawda?
No, let's be brave on this one.
Więc bądźmy odważni.
Come on, Tommy, you go first.
Dawaj, Tommy, ty pierwszy.
Okay, Nick. No, Jack. If we can do this, Jack, you are the true test.
Jack, ty jesteś prawdziwym testem.
<laughs> Look at that position, Tommy's in.
Spójrz na tę pozycję.
This is all good ammunition for HR, by the way, guys.
Nieźle.
Nick, finally, if you can get in there, that space there, I think we've got a win for the Tesla.
Nick, jeżeli możesz się tam dostać, to będzie wygrana dla Tesli.
Oh, this is like car twister, isn't it?
To jak samochodowa wersja Twistera, co?
Sorry, Jack.
Sorry, Jack.
It is going to work though, this is.
Ale to działa.
Hang on.
Wiesz, co właśnie zrozumiałem?
You know what, I just snapped. I think this knee's going to be problematic, isn't it?
To będzie problem.
Shall we try it? You ready?
Spróbujmy.
Here we go. I'll get it open as quick as I can. Does it? Come on, let's bugger it.
No i dobra, idziemy stąd.
Sorry. What's all this grunting?
Co to za dźwięki? Nie pytaj.
I don't know what I was going to do there, holding you by the ear.
Nie wiem, co chciałem zrobić. Trzymałem cię za ucho.
Okay, so it's a clear win for the Tesla.
Tesla wygrywa.
Another win for the Tesla is that you can fold the back seats It's much more annoying in the BYD because the reclining seats have a ratchet system, so you have to lean in to push them down.
Kolejną zaletą Tesli jest to, że tylne siedzenia można złożyć elektrycznie. W BYD to bardziej irytujące, bo tam są zapadki.
But how easy is it to carry some luggage in the front boot?
Ale jak łatwo jest przewieźć bagaż w przednim bagażniku?
So we're going to start off with the BYD and try and squeeze our largest payload in there.
Zacznijmy od BYD.
So, go on, Tommy.
Wbijmy tu największy ładunek.
His nickname.
No to dawaj, Tommy, jego pseudonim to Czołg.
Why is your nickname the Tank?
Czemu masz ksywę Czołg? Bo mój e-mail adres to tommy_tank.
Can you get your hips in there? You can't just like, sort of, can you get in there at all?
Not really.
Nie zmieszczę się.
Okay, jump out a second. This is key. Can you get into the Tesla? Tell me which one's the worst if you get your hips in.
Teraz Tesla. Powiedz mi, które miejsce jest gorsze.
Oh, you're in?
O, zmieściłeś się. Jak wanna.
<laughs> That's actually hurt my back. Right, okay, so it's a win for the Tesla in both respects, front and back boot.
Przyprawia mnie to o ból pleców. Tesla wygrywa. Pod obydwoma względami.
Okay, so you're probably not going to be filling up your car with men.
Prawdopodobnie nie będziesz wypełniać swojego samochodu mężczyznami. Oby.
So let's talk about filling them with electricity instead.
Porozmawiajmy o ładowaniu.
The Sealion 7 comes with a 82.5 kilowatt hour battery in Comfort and Design trim.
Sealion 7 jest wyposażony w akumulator 82,5 kWh w wersji Comfort i Designer.
Top specification, Excellence cars have a larger 91.3 kilowatt hour battery pack.
Excellence mają większy akumulator 91,3.
The entry-level Model Y comes with a 62.5 kilowatt hour battery.
Podstawowy Model Y ma 62,5 kWh.
Long-range versions have a larger 75 kilowatt hour battery.
Wersja Long Range to 75. To najmocniejsze ładowarki prądu stałego, których można używać.
These are the most powerful DC chargers you'll be able to use in each car. And here is how long each car will take to charge from 10 to 80%.
No to ile zajmuje ładowanie od 10 do 80%.
And finally, this is how far each manufacturer claims you'll be able to drive on a full charge.
Oto jak daleko według producentów można przejechać na jednym ładowaniu. Ale rzeczywisty zasięg często różni się od deklaracji producentów.
But real-world range very different from the manufacturer's claim. This Model Y has done 379 miles since it was new, and over that period it has averaged 271 watt hours.
Ten Model Y przejechał 379 mil od momentu zakupu. To jest 16,8 kWh na 100 km.
I'm going to have to do a different calculation, but anyway, it works out to an equivalent of 3.7 miles hour.
I daje to rzeczywisty zasięg 447 km.
And when you multiply that by the car's 75 kilowatt hour battery capacity, you get a real world range of 278 miles on a full charge.
No to o ponad 100 km mniej niż twierdzi Tesla.
That's about 86 miles less than the Tesla claims. Oh dear. The Sealion has done 1,371 miles in total, and over that period it has averaged 40.2 kilowatt hours per mile.
Sealion przejechał łącznie 1371 mil. Średnie zużycie energii to 24,8 kWh na 100 km.
That works out to 2.5 miles per kilowatt hour, which really isn't However, I'm not the first person to borrow this.
To nie jest dobry wynik, ale nie jestem pierwszą osobą, która pożyczyła ten samochód.
It's been through many journalists, and they've probably been trashing it, and hence the you might be thinking, wait a minute, Matt, What about the journalists driving the Tesla Model Y?
Był w rękach wielu dziennikarzy, a oni pewnie mocno go cisnęli. Więc pewnie to stąd. A co z dziennikarzami jeżdżącymi modelem Y?
We're the first to drive that car.
My jesteśmy pierwszymi, którzy tym jeździli.
It's just been driven by employees, and they've probably not been that.
Do tej pory jeździli tym pracownicy Tesli.
That's a lot of numbers to wrap your head around.
To sporo liczb do ogarnięcia, ale który z tych samochodów sprawi Ci największą przyjemność?
But which of these cars are you going to enjoy driving the most? The Sealion is a fairly easy, gentle car to drive.
Sealion jest łatwym samochodem w prowadzeniu.
It's got a soft setup to it.
Ma miękkie ustawienia.
That means that over bumps it's reasonably comfortable.
Oznacza to, że na wybojach jest dość komfortowy, choć czasami słychać stuknięcie.
Though sometimes you do get a clonk from the suspension when you're going quick over uneven surfaces.
A w czasie szybszej jazdy po nierównej nawierzchni ma tendencję do unoszenia się i sprawia wrażenie nieco oderwanego od drogi.
It does sort of like float about a little bit disconnected. There's a sort of disconnected feeling to most of the controls, like the steering wheel and the brakes, which I think grabbing.
Większość elementów sterujących, takich jak kierownica i hamulce, daje wrażenie braku połączenia z samochodem.
<laughs> And the handling, the way it kind of wallows and leans against bends and floats.
Nie ma żadnego oporu, a prowadzenie jest dość nieprecyzyjne.
I mean, it's not terrible, it's fine.
Samochód kołysze się i przechyla. Nie jest strasznie, da się jeździć.
And in some ways, if you like to chuck a car about a bit and get it like moving around and sliding, it will do that.
Jeżeli lubisz rzucać samochodem, jeździć nim dynamicznie, to ten samochód to ci zapewni.
But I think most people don't want it. They want a bit more <laughs> precision in their car, sometimes like drifting out, but <laughs> you can hear the tires, can't you?
Ale większość ludzi tego pewnie nie chce. Chcą większej precyzji. Chyba że lubią driftować.
But it's all right.
Słychać opony. Ale to nic takiego, nie przeszkadza mi to.
I don't mind it. But there is definitely...
Ale jest wyczuwalne.
What's that all about?
O co chodzi? Co jest? Co się stało?
Why is it just done that?
Myślę, że zepsułem to, tracąc nieco przyczepność i ślizgając się.
I think I upset it <laughs> by losing a bit of grip and sliding about.
Ogólnie jest wystarczająco dobrze, ale na pewno nie jest świetnie.
Generally, it's good enough, but it's certainly not great.
Jedna rzecz, której naprawdę nie jestem pewien, to to.
The one thing that I'm really not sure about is this. So what I'm going to do is run up 110 miles an hour here.
Zamierzam więc jechać 110 na godzinę. Jest trochę szumu wiatru.
Bit of wind noise there.
Nie jest strasznie, ale wiatr wieje.
It's not terrible. The wind is behind me, but if I turn the other way, this into my face.
Ale jeżeli skręcę w drugą stronę, usłyszysz to, że wiatr będzie wiał mi w twarz.
Can you hear that? It's going to be interesting to compare that noise to the Tesla in a moment.
Ciekawie będzie to porównać z Teslą.
Overall then, to drive, it's good enough, not great.
Ogólnie jazda jest dobra, ale nie świetna. Jakie są wrażenia z jazdy modelem Y?
So what does the new Model Y feel like to drive? Right, let's start off by comparing the noise 100 miles an hour with the headwind here in the Tesla.
Zacznijmy od porównania hałasu przy 110 km na godzinę.
So you can still hear the blowing sound from that headwind, not as loud as in the BYD.
Wiatr na czoło Tesli? Słychać wiatr, ale nie tak głośno jak w BYD.
Also, the suspension does feel firmer, but the damping is better, so it's just more composed.
Zawieszenie wydaje się sztywniejsze, ale amortyzacja jest lepsza. Więc samochód jest bardziej opanowany.
The car just feels a bit more solid on the road.
Bardziej solidny na drodze.
The old Tesla Model Y was just too bouncy.
Stara Tesla Model Y była zbyt sprężysta.
It was like firm but unfair. This is more firm but fair. I have to say, Tesla definitely improved the way the Model Y drives.
Tu jest sprawiedliwiej. Muszę powiedzieć, że Tesla zdecydowanie poprawiła właściwości jezdne.
It's still got that responsive, sporty feeling in terms of the steering, and it's definitely more responsive than the Sealion.
Nadal ma takie responsywne sportowe wyczucie kierownicy. Jest bardziej responsywny niż Sealion.
You notice it's got a bit more punch out the corners as well.
Ma większą moc przy wychodzeniu z zakrętów.
You feel more in control of this car, you really do.
Czujesz większą kontrolę.
And the brakes are more progressive as well.
Hamulce są bardziej progresywne, lepiej się je czuje.
They've got a better feel to them. It just feels more nimble and agile, lighter.
Samochód wydaje się zwinniejszy, bardziej zwrotny, lżejszy.
I mean, that's one of the benefits of having a smaller battery.
To jedna z zalet posiadania mniejszej baterii. Pod względem dynamiki nie muszę mówić nic więcej.
Dynamically, I mean, I don't need to talk for much longer.
To jest lepszy samochód.
This is the superior <laughs> car. So then, what's my final verdict?
Jaki jest mój werdykt? Jest bardzo wyrównanie.
Well, it's actually very, very close. Tesla Model Y is much improved.
Tesla Model Y jest znacznie ulepszona.
The look is way better than before.
Wygląda lepiej niż poprzednio.
The interior feels higher quality.
Wnętrze sprawia wrażenie wysokiej jakości.
It's got good efficiency and it's really decent to drive.
Ma dobrą wydajność i całkiem przyzwoicie się prowadzi.
And that's why it wins this test.
I dlatego wygrywa.
Which car eventually comes out on top at the end of the video.
Zwycięży.